Bardzo serdecznie witamy. Jesteśmy, jesteśmy uczniami Opolskiego Elektryczniaka. Nazywam się Paweł Król.
Ja nazywam się Maciej Biliński.
I tematem naszej prezentacji są portale społecznościowe w komunikacji uczniów. W naszej prezentacji postaramy się przybliżyć ideę portali, ale komunikację między uczniami omówimy tylko na zasadzie Facebooka, gdyż on jest najbardziej popularny. Zapraszamy.
Oczywiście tutaj, o czym wspomnieli już nasi poprzednicy, czym są portale społecznościowe, nie będziemy się aż tak rozdrabniać. Jednak trzeba przypomnieć o tym, że boom w Polsce rozpoczął się od naszej klasy, która to miała na celu, która miała na celu umożliwienie kontaktu z, z naszymi przyjaciółmi z dawnych lat, ze szkolnej ławy. I już na samym początku odniósł on bardzo duży sukces, co widać było na statystykach. Głównie dzięki temu, że ułatwił gronu klasowemu kontakt ze sobą, między innymi przez fora czy wbudowany komunikator.
Przede wszystkim głównym atutem portali społecznościowych jest przede wszystkim szybka i łatwa komunikacja między naszymi znajomymi. Trzeba również o tym pamiętać, że pozostając w kontakcie ze swoimi znajomymi, czyli nie wylogowując się z portalu, możemy oddać się rozgrywce, grając w gry, przeglądając różne aplikacje, dzieląc się również tymi aplikacjami z naszymi znajomymi.
Nie możemy również zapominać o tym, że portale społecznościowe są też bardzo dobrą reklamą dla nas, ponieważ chcemy sprzedać na przykład telefon. Wystarczy wrzucić jednego posta i już widzą to wszyscy nasi znajomi. Musimy również mieć świadomość tego, że portale społecznościowe są olbrzymią bazą danych użytkowników. Często musimy podać po prostu nasze prawdziwe dane, takie jak imię, nazwisko, czy też adres e-mail. A przy rejestracji wyrażamy również zgodę na ich przetwarzanie. Przyjrzeliśmy się nieco regulaminom usługi Google Plus oraz Facebook i oto jakie rzeczy wyłuskaliśmy z nich, które są wspólne.
Przede wszystkim istnieją zapiski dotyczące danych osobowych. Tutaj pozwolę sobie zacytować ten zapis. Przykładowo wiele naszych usług wymaga założenia konta Google. Podczas tej operacji prosimy o podanie danych osobowych, takich jak imię i nazwisko, adres e-mail, numer telefonu czy numer karty kredytowej.
I musimy pamiętać o tym, że różnego typu portale społecznościowe mogą pobierać nasze pliki cookie i zapisywać je na swoich własnych serwerach. Mo- są przystosowane do tego, aby przechwytywać naszą lokalizację, czy też inwigilować nas, kiedy, czy też inwigilować nas, kiedy e, przeglądamy różnego typu na przykład fora tematyczne, na których tylko jest włączony, włączona wtyczka Facebooka Lubię to, czy też reklamy Google Ads.
Ze strony prawnej nie mają oni żadnych problemów, żeby udostępniać dalej nasze dane, ponieważ na wszystko wyrażamy zgodę przy rejestracji.
Również w tych dwóch regulaminach znaleźliśmy informację dotyczącą gromadzenia informacji odnośnie sprzętu oraz systemu operacyjnego i tym podobnych, z jakiego aktualnie logujemy się na przykład na Facebooka. I tutaj również pozwolę sobie zacytować. Możemy gromadzić dane dotyczące urządzenia, modelu sprzętu, wersji systemu operacyjnego, numer telefonu.
Teraz należałoby coś wspomnieć również o usłudze Google plus. Jest to kolejny portal społecznościowy, tak jak Facebook, Nasza Klasa, Twitter czy MySpace, jednak mało popularny w Polsce. Występuje tutaj bardzo duża integracja ze wszystkimi innymi usługami Google'a, czyli na przykład konto na YouTube czy też Gmail. Ma on bardzo podobne funkcje, jak na przykład przycisk lubię to facebookowy odpowiada googlowskiemu Google plus. Jest to kolejna próba konkurencji Google'a z jednym z największych, z jedną z największych korporacji w tych czasach, czyli Facebookiem.
Mianowicie teraz przechodzimy do Facebooka. Jest to najpopularniejszy portal na świecie. Dowodem jest na to ilość użytkowników. Właśnie co do ilości użytkowników tutaj zespół szkół elektroekonomicznych wystąpiła pewna nieścisłość, gdyż podali, że na dwa tysiące trzynasty rok liczba użytkowników wyniosła trzynaście milionów, co jest nieprawdą, po prostu pomyliliście się o kilka zer. A to przepraszam. Przepraszam bardzo. Tak więc liczba użytkowników w październiku dwa tysiące dwunastym roku na świecie wyniosła ponad miliard.
Dzięki tak wielkiej ilości użytkowników Facebook nie ma problemu z zarabianiem pieniędzy. Wystarczy na najczęściej przeglądanych profilach umieścić jak najlepiej płatne reklamy.
Tak więc Facebook na swojej platformie umożliwia nam stworzenie grup, wydarzeń, fanpage'y. Przede wszystkim to jeszcze szybciej ułatwia nam komunikację między sobą, wymianę zdań. Tym bardziej w erze smartfonów i przede wszystkim dostępnego i bezpłatnego dostępu do internetu jesteśmy w stanie prawie z każdego miejsca na kuli ziemskiej, posiadając po prostu tablet, smartfon, komputer, połączyć się z Facebookiem poprzez aplikację przeglądarkę i być na bieżąco z aktualnościami.
Nie może, właśnie dzięki tej popularności portali społecznościowych wiele operatorów telefonii komórkowych oferuje nam darmowy dostęp do tego, jak i wielu innych portali. Za darmo, nawet kiedy nie mamy już złotówki na koncie, możemy dalej bezpłatnie przeglądać Facebooka czy Twittera. Tutaj przestroga do wszystkich rodziców, widzę, że ich tu trochę ubyło, ale pamiętajmy o tym, że kiedy nie doładowujemy nawet konta naszemu dziecku, ono dalej może mieć darmowy dostęp do Facebooka, jak przytoczono wcześniej, jak przytoczyła pani rzecznik praw dziecka Liliana Lisowska, prawie siedemdziesiąt procent młodzieży przebywa codziennie na stronach, na internecie, na, czy też na portalach społecznościowych.
Portal także posiada funkcję tak zwanego mikrobloga, czyli możemy tam udostępniać swoje informacje, które mogą być również ze zdjęciem i tak dalej. Po prawej stronie widzimy zdjęcie, które pokazuje, jak możemy filtrować to, co udostępniamy. Trzeba jednak pamiętać, że to filtrowanie odbywa się na zasadzie użytkownik, użytkownik. Facebook cały czas, przez to, że akceptujemy regulamin, może to sprawdzać. Mianowicie mamy do wyboru cztery opcje: publiczne, dla znajomych, tylko dla siebie, ustawienie niestandardowe, w których to na przykład jest opcja znajomi znajomych. E, tutaj mamy wykrywanie twarzy, coś co przede wszystkim mnie osobiście bardzo bulwersuje, ale zacznijmy od historii, jak to mniej więcej było w Polsce. Mianowicie na naszej klasie, aby oznaczyć jakąś osobę, która była z nami na zdjęciu, trzeba przypiąć do niej tak zwaną pineskę i do tej pineski trzeba było dopisać imię i nazwisko tej osoby. Oczywiście pineski tam się różniły kolorem, aby można było jeszcze bardziej i szybciej zidentyfikować osobę, do której została ona przypięta.
Oczywiście Facebook też swego czasu posiadał oznaczanie twarzy. Odbywało się ono po prostu na narysowaniu prostokątu na twarzy osoby, którą chcieliśmy oznaczyć. Teraz całość odbywa się automatycznie, twarz wykrywana jest poprzez skrypt. Więc pytam, jaki jest teraz problem, aby wykryć jakąś rejestrację samochodu, restaurację, która jest w tle. Wystarczy przejść się wirtualnie po Opolu za pomocą Google Street View i widać, że twarze są zamazane, nazwy firm są zamazane, rejestracje są zamazane. W takim razie jaki problem te rejestracje zapisywać?
Teraz przechodzimy do sedna naszej prezentacji, czyli komunikacja między uczniami. Przede wszystkim mogę zaryzykować stwierdzenie, że każda klasa od gimnazjum posiada swoją grupę na Facebooku. To jest moim zdaniem pewnik. Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, Facebook jest łatwą platformą w założeniu tej grupy. Jest to udowodnione tym zdjęciem. Przede wszystkim można też wspomnieć, że kiedyś przywileje do założenia takich stron mieli studenci, którzy posiadali fachową wiedzę na ten temat. Zakładali stronę, wiedzieli, jak trzeba wykonać układ, zabezpieczali ją hasłem i po prostu podawali to hasło dla rówieśników ze swojego roku i tam mogli udostępniać różne, wszelakie informacje. A więc teraz, jak widać również na tym zdjęciu, nie posiadając wiedzy fachowej, w trzech prostych krokach można założyć grupę na Facebooku.
Dokładnie, wystarczy, że podamy nazwę naszej grupy, zaprosimy swoich znajomych, czyli w naszym przypadku mamy tu na myśli wszystkich znajomych z klasy, wybierzemy interesujący nas filtr prywatności, czyli grupę tajną, klikniemy w utwórz i nasza grupa już jest gotowa. Możemy zamieszczać ukryte posty, których nie widzi nikt oprócz zaproszonych gości.
Są to właśnie trzy proste kroki, także nawet dziecko z podstawówki będzie potrafiło założyć grupę dla swojej własnej klasy. A co za tym idzie, są oni nieświadomi tego, jakie konsekwencje mogą doprowadzić do tego, jakie będą tam umieszczać informacje.
Facebook również oferuje nam opcję magazynu plików, dzięki któremu możemy dzielić się ze swoimi znajomymi różnymi notatkami i tak dalej.
Tak, tak jak Maciej wspomniał, dzięki temu magazynowi na grupę, która jest tajną grupą, tajną, możemy udostępniać zdjęcia z notatek, zdjęcia sprawdzianów i wiele innych.
Ale pamiętajmy również o tym, że nie samą szkołą człowiek żyje i możemy się też umówić na to, że jutro nie mamy pierwszej lekcji.
Dzięki łatwemu dostępowi możemy zrobić, yy, możemy dodać zdjęcie z lekcji, na której aktualnie jesteśmy. Czyli po prostu robimy zdjęcie na lekcji, nudzi nam się, wchodzimy, dodajemy zdjęcie z lekcji.
Również możemy nawzajem przypominać sobie o różnych sprawdzianach, czy też odrabiać grupowo zadania domowe. Jak i wymieniać opinie na temat kadry pedagogicznej, czy to pozytywne, czy też co częściej ma miejsce negatywne i cały czas, cały czas pozostaje to tylko i wyłącznie do naszego wglądu.
Ale przede wszystkim trzeba też pamiętać o konsekwencjach tego, co umieszczamy. Mianowicie w większości szkół statut mówi, że uczeń nie może korzystać z telefonu komórkowego czy innego urządzenia mobilnego na lekcji. Tak więc, jeżeli mamy źle skonfigurowany swój profil czy też grupę klasową, przypadkowa osoba może zobaczyć, że ktoś umieścił właśnie zdjęcie z lekcji, może powiadomić szkołę i zostaną podjęte odpowiednie kroki.
Pamiętajmy również o tym, że w internecie, w internecie nic nie ginie. Nawet jeżeli klikniemy w usuń post, on, wpis o nim cały czas pozostaje na serwerach. Mimo iż jest on ukryty do widoku publicznego, wpis o nim dalej istnieje, a usunięcie go jest to naprawdę bardzo trudna rzecz, ponieważ trzeba przejść szereg procedur, które trwają bardzo długo. Ma to wielki wpływ na naszą przyszłą karierę.
Mianowicie kończymy szkołę, szukamy pracy. Składamy C V w wielu szanujących się korporacjach jest dział Human Resourcing, który zajmuje się po prostu y, przeprowadzaniem rekrutacji i może on wynająć zewnętrzną firmę, których jest teraz bardzo wiele, aby przeszukała nasze profile na Facebooku w celu sprawdzenia, jakie treści tam udostępniamy.
Dokładnie, jeżeli były to na przykład, jeżeli było to coś związanego na przykład z narkotykami, ubliżanie jakimś symbolom religijnym, jeżeli mamy w profilu dane jakieś kontrowersyjne grupy, znajomych, którzy robią nie takie rzeczy, jakie powinni, możemy niestety z naszą pracą się pożegnać.
Nie wspominając już o służbach mundurowych czy państwowych, gdzie przede wszystkim jest nam potrzebne zaświadczenie o niekaralności. Kiedyś również był tak zwany wywiad środowiskowy, gdzie kiedy staraliśmy się o jakąś funkcję, pytano, wysyłano po prostu pracowników, którzy pytali sąsiadów, otoczenie, jak się zachowujemy i, i tym podobne. Teraz dodatkowo, tak jak wspomniałem, firmy i szanujące się korporacje wynajmują firmy, aby po prostu prześledziły tak naprawdę wirtualną historię naszego życia.
Facebook przejmuje lokalizację i to nie jest żadna tajemnica. O, pod naszymi postami, zaraz obok przycisków lubię to, dodaj komentarz, udostępnij, możemy znaleźć również miejscowość, w pobliżu której dany post został wysłany.
Po prawej stronie na zdjęciu widzimy funkcję, którą każdy z nas może zobaczyć na swoim własnym profilu, mianowicie jest to lista ostatnich logów, gdzie są zawarte mianowicie takie informacje jak przybliżona lokalizacja, data, przeglądarka oraz system operacyjny, z jakiego się y, logowaliśmy. Nie wiem, czy to jest widoczne, ale y, z daleka, ale jest tam informacja dotycząca tego, że y, ktoś się logował przez system Android. Także proszę nie myśleć, że jest się to bezkarnym, jeżeli się korzysta ze smartfonów czy tabletów. Też trzeba pamiętać o tym, że te logi są u nas na profilu, ale odpowiednie służby mają do nich całkowity dostęp i dla nich jest bez problemu, jeżeli będą miały taką potrzebę, aby się do tych informacji dotrzeć i wykorzystać je w określonym celu.
Pliki cookie. Tutaj zapewne większość z Państwa słyszała coś o tym, e, widziała komunikaty na stronach internetowych, ale co to tak naprawdę jest? Pliki cookie są to malutkie pliczki tekstowe przechowywane lokalnie na naszym komputerze, w których mogą się zawierać dane, na przykład dane logowania. Kiedy zalogujemy się na jakiś portal, nawet na Facebooku mamy opcję nie wylogowuj mnie, na różnych forach zapamiętaj mnie. Po prostu zapisuje się ciasteczko lokalnie u nas na komputerze i kiedy nawet wyłączymy komputer i włączymy go ponownie, pozostajemy dalej zalogowani, nie musimy ponownie wpisywać danych. Jeżeli wyłączymy obsługę plików cookie, musimy liczyć się z tym, że nie będziemy mogli korzystać ze sklepów internetowych, ponieważ e, cały nasz koszyk, wszystkie przedmioty, które do niego dodajemy, zapisują się właśnie w ciasteczku.
Właśnie dwudziestego drugiego marca dwa tysiące trzynastego roku Unia Europejska nakłada nakaz informowania na portalach i na stronach internetowych informacji dotyczącej plików cookie.
Tak, jeszcze nawiązując do regulaminów, do wcześniejszych regulaminów, które przytoczyliśmy i coś, o czym wspomniał Pan wcześniej, było coś takiego jak reklamy. Oczywiście portale społecznościowe czy też serwisy takie jak Google mogą nasze lokalnie zapisane ciasteczka pobierać na swoje serwery, przez co potem mogą personalizować pod naszym kątem reklamy. Przykładowo przeglądamy stronę jakiegoś sklepu internetowego w poszukiwaniu nowego laptopa czy też drukarki i oglądając film na YouTubie możemy znaleźć reklamę dotyczącą właśnie tego sprzętu lub też podobnego.
Też przedsiębiorcy muszą być świadomi tego, że jeżeli ich firma generuje dochody, a na swojej stronie nie umieszcza informacji dotyczącej tej polityki, to kara wynosi trzy procent zeszło, zeszłorocznych dochodów.
Także, także portale społecznościowe są znakomitym narzędziem i łatwym narzędziem do komunikacji, przede wszystkim wewnątrzklasowej, ale także między nami.
Teraz są po prostu niezbędne do istnienia w świecie cyfrowym. Dzięki dobremu kreowaniu własnego, dzięki dobremu kreowaniu własnego profilu możemy stworzyć już swoje elektroniczne portfolio od, już od czasów szkolnych, od podstawówki, od gimnazjum, czy kiedy zaczęliśmy uczestniczyć w tym cyfrowym życiu. Bardzo łatwo można zaszkodzić samemu sobie poprzez przynależność właśnie do tych kontrowersyjnych grup, czy też posiadanie znajomych, którzy, którymi nie za bardzo można się poszczycić w towarzystwie.
Także przede wszystkim musimy mieć tą świadomość, że musimy bardzo umiejętnie korzystać z portali społecznościowych i patrzeć w przyszłość i się zastanawiać, czy te informacje będą użyte, czy to, co dodaję, jest właściwe, gdyż, tak jak wcześniej wspominaliśmy, usunięcie rzeczy z Facebooka nie oznacza tego, że one są usunięte na zawsze. Do nich zawsze będzie można wrócić. Nic w internecie nie ginie.
Dziękujemy serdecznie za wysłuchanie.